A chłopie, wyjdź, powiedz grzecznie. Powiedz grzecznie, a nie z łapami. Wystarczy wyjść i chłopaki, nie jeździcie mi tutaj, jest po problemie.
Pójdę tu. Ile ci razy razem?
No to dobra, od dzisiaj, od dzisiaj koniec, dobra?
Ile razy razem? Ile razy razy mówię?
No to... Kiedy ty mnie widziałeś?
Co, co, co chwilę jedziesz.
Co tydzień.
I to już.
Ale po tak zapieniłeś, człowieku?
To zgaś, zgaś. Ale ja rozumiem, jechaliśmy normalnie, wystarczy powiedzieć.
Normalnie wy jeździcie wszyscy, jak mnie widzicie.
Ale że co? No, je, je...
Przecież my sobie delikatnie tutaj przejechali, czy my jakoś szaleli?
No.
I tyle, więcej nie wracam.